Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z sekretami z gry Remnant 2. Kolejny z sekretów to walka tutaj z tym ostatnim bossem w Jaeszy, w tym świecie i można uleczyć. Jedna z opcji to jest, jeszcze jest chyba jeszcze jedna opcja, to jest trzecia, którą pokazuję, czyli podchodzimy do naszego jelonka, uleczamy sercem i jelonek atakuje naszego stwora. Świetna scena, pięknie to jest pokazane, ale niestety trzeba z gościem teraz powalczyć. On ucieka, więc ratujemy go. Jaka jest czwarta? Podobno są cztery opcje tutaj, żeby to zrobić. Pierwsza zabijasz, druga nie zabijasz, trzecia uleczasz. Czwarta nie wiem, nie odkryłem. No i teraz w skrócie walka z tym bossem. Mając summonera i dwa te latające, naszych dwóch latających pomocników, którzy zadają duże obrażenia, jest w miarę prosto. Zdobywamy przedmiot, który należy zanieść do naszej pani, ona się nazywa chyba... O, już zapomniałem, jak ona się nazywa. W każdym razie do niej zanosimy, ale wcześniej udajemy się tutaj do tego pana, żeby z nim porozmawiać i powiedzieć mu, że uratowaliśmy jelenia.
And the prophets of oblivion shall
Jelenia, łania, jak tam kto chce.
and let it be forever known
I on dzięki temu, że uratowaliśmy, jakby w podziękowaniu daje nam broń. Broń, czyli włócznie.
Make good use of it.
Jeszcze od razu chciałem ją ubrać, zobaczyć, jaki ma atak.
The Parseltongue's own
Bardzo duża różnorodność tutaj jest, duża różnorodność broni. Można się naprawdę tutaj pobawić, pokombinować i potem masz już tyle tej waluty, tego wszystkiego, że możesz każdą właściwie, znaczy każdą, może nie każdą, ale doładować do plus 10, plus 20. Kolejny sekret tutaj w górnym rogu widać, w którym miejscu to jest. To jest w ostatnim świecie, ale tutaj zamiast wchodzić po schodach, standardowo wszyscy pewnie tam wchodzą, na dole jest pierścień. Ale jeszcze oprócz tego, że tu jest pierścień, to ja na początku myślałem sobie, dobra, tutaj gdzieś powinien być drugi pierścień, ale którędy mam przejść? Tu jeszcze szybkie sprawdzenie tego pierścienia, ale zaraz obok wystarczy skoczyć z półki na dół i tam jest drugi pierścień. Pierścień, który widziałem przy... O, tutaj. To trzeba pójść tam do końca i w prawo skaczemy. Ja myślałem, że to nie tędy droga, Ale potem skoczyłem w dół. Tutaj już jestem na dole. I stąd tam idziemy do naszego checkpointu, to każdy będzie kojarzył, w którym to jestem miejscu. Ale tutaj mamy ten pierścień, który widać właśnie od checkpointu. O, tam jest ten checkpoint, to też pokazywałem w którymś filmie, że jest pierścień i nie wiem, jak tam dotrzeć. Czyli tutaj zdobywamy drugi pierścień, to jest ostatni świat, do którego każdy trafia, nieważne z którego zaczyna. I tu mamy dwa pierścienie. Na koniec gry mam bodajże 108 pierścieni. W każdym razie no, sama już nawet liczba 100 jest olbrzymia, jeżeli chodzi o pierścienie. I tutaj manewrowanie pierścieniami to naprawdę tutaj po czasie potem to ja już nawet za bardzo nie wnikam, co to za pierścień znalazłem. Być może to na jakimś ostatnim poziomie trudności jest istotne, ale tutaj nie ma to dla mnie już znaczenia, czy to nam zadaje większe obrażenia, mniejsze obrażenia. Trzeba sobie po prostu radzić. Kolejny sekret to mamy wielkie te Great Servers, Sievers, czy jak tam się czyta, kanały. I tu jest znowu, tam było do rozwalenia deski, przejście zagrodzone. Wskakujemy tutaj i tutaj w rurze jest wróg, przeciwnik. Trzeba go pokonać. Wtedy on jakby odetka tą rurę. Fajna sprawa, ciekawie to zrobione. Te kulki to po czasie tam leci ten czas, nie? I błyskawica i trzeba zrobić szybki unik, bo sporo zdrowia zabierają. Ale właśnie tam w tej rurze jest przeciwnik. W sumie myślę, że bardzo łatwo skojarzyć, że trzeba w niego strzelić po prostu. A jak w niego strzelimy, odtyka rurę i woda nalewa się w dół. I powiem szczerze, że sprawdzałem na zegarku. Trzeba tu poczekać półtorej godziny. Godzinę 40 nawet, żeby tu woda się nalała. Możesz pochodzić po planszy, pozabijać tam jeszcze kogoś, checkpoint zaliczyć, jeszcze raz powalczyć z wrogami. Tu woda będzie się nalewała bardzo długo. Godzinę 30. Jeszcze pierścień można tu zdobyć, ale naprawdę godzinę 40 nalewa się ta woda. I no, dużo cierpliwości to wymaga. Pytanie, czy chcemy to zrobić, czy jest to warte grzechu. A robimy to po to, bo tu na dole są takie podesty. O, tam jest wejście, a tu są podesty. I te podesty po prostu muszą podnieść się do góry, więc o tu w całej tej lokacji musi się nalać woda. Może mogli to zrobić, że to szybciej jest, ale godzinę 40, bo tam do tego otworu trzeba wejść, po tych właśnie podestach.
Więc no tu jest test cierpliwości. A ta woda cały czas się leje. No jak się naleje, no to mamy taką sytuację. I nie skaczmy stąd, bo stamtąd często wpadamy do wody, tylko najlepiej obejść to dookoła i skoczyć stąd. Bo on robi, znaczy w tym przypadku nie robi, ale w tamtym przypadku robił obrót i wpadasz do wody i musisz tutaj od nowa przyjść. Znaczy nie trzeba czekać, aż się woda naleje, no ale trzeba jednak podejść jeszcze raz. A tutaj w tym miejscu jest właśnie granatnik jako broń, więc jeżeli ktoś chciałby i był zaciekawiony, gdzie granatnik, gdzie można zdobyć granatnik, no to w tym miejscu jest granatnik. Tylko że no trzeba poczekać, tak jak mówię, no nic tutaj się nie przyspieszy. Woda musi się po prostu nalać. Godzinę 40. A tutaj jak źle skoczysz, no bo myślę sobie, dobra, wracam. Czyli no, próba skoku, hop, obrót, szybko, panika, wpadasz do wody. Koniec, nie ma mnie,
The strange one.
nie żyjesz. Kolejny sekret Unimue.
Ways
Oddaję tą wstążkę złotą, którą zebrałem, to też w poprzednim odcinku pokazywałem. Za tą wstążkę złotą dostaję amulet. Mówiłem, że można dostać wstążkę złotą albo wstążkę chyba niebieską, więc pewnie jak przyniesiemy tą drugą wstążkę, to też dostaniemy tu jakiś amulet. Kupuję od razu pierścień, a te rzeczy to są w sumie użytkowe, więc nie musiałem ich właściwie kupować. Tam są jeszcze trzy znaki zapytania. Jeszcze jeden tutaj, jeden albo dwa odkryję, ale na pewno jeden to jest jeszcze jedna wstążka, tylko trzeba w odpowiednim, z tego co czytałem, mieć odpowiedni świat, może to też zależy od księżyca, żeby pojawiła się tam wstążka chyba niebieska albo szara. Ja w każdym razie za złotą dostałem taki amulet. Amuletów też jest całkiem sporo. Nawet nie całkiem, tylko sporo. Tu w międzyczasie jeszcze zdobyłem gdzieś po drodze pierścień. Pierścieni jest więcej niż sporo. W każdym bądź razie tu u dziewczyny za wstążkę można dostać coś takiego. Jeżeli nie wydamy zdrajcy królom, tym trzem, którzy siedzą na tronach, to walczymy z nimi. I też chciałem sprawdzić, tu akurat byłem z kimś, kto właśnie nietrafnie odpowiedział, albo celowo nie odpowiedział, bo w tym momencie zobaczymy, co się stanie, gdy będziemy z nimi trzema walczyć. Dostaniemy zapewne inną, znaczy ja wiem, że dostaniemy inną nagrodę. Dostaniemy po prostu pierścień.
Kolejny pierścień. Także pierścień jest tak duże, że po prostu potem przestajesz zwracać uwagę, co to za pierścień, jakie on ma zdolności. Być może, tak jak mówię, na najwyższym poziomie trudności ma to większe znaczenie. Na tym najniższym poziomie trudności, chociaż i tak nie jest na początku tak łatwo, to te pierścienie mają mniejsze znaczenie. To też każdy będzie wiedział, gdzie to jest. To też pokazywałem w którymś z poprzednich odcinków, jak tutaj dojść. Tam rozwalamy taki obraz, który zasłania nam wejście i schodzimy na dół. Tutaj bijemy się z egzekutorem, takim czerwonym mini-bossem, ale ostatnio jak się z nim biłem, to potem zobaczyłem jakiś filmik i okazuje się, że tutaj jest jeszcze broń do zdobycia. No, najtrudniejszym trofeum, myślę, jest najbardziej czasochłonnym jest zdobycie tych 25 pomarańczowo-czerwonych mini-bossów, ale jak chciałbyś odkryć wszystkie sekrety, to myślę, że większość z tych czerwonych mini-bossów pokonasz. W każdym bądź razie tutaj, no tutaj też nie jest łatwo z tym egzekutorem, bo w wodzie jak biegasz, to tak powoli, chociaż jest taki pierścień, który pomaga i usprawnia nam to nasze bieganie po wodzie. Tutaj myślałem, że jest fachowiec, ale okazało się, że on chyba nie wiedział za bardzo, że tutaj jest broń. Broń taka ręczna, nie karabin, tylko taka jakby taki kostur, tak chyba trzeba to nazwać. O właśnie. I tutaj, tam widać go. Ja już go wcześniej widziałem, tylko teraz dopiero się zorientowałem, że tutaj jest wejście po prostu. Rozwalamy tego, wchodzimy hop hop i mamy to. Więc dość prosto. Jak się gdzieś spieszysz, to już jest trudniej. Także taka broń też tutaj. Tam przez chwilę była też widoczna mapa. Powiem też to teraz, być może jeszcze potem powtórzę, że to nie jest tak, że jak jestem w tej krainie, tak jak ona się tam nazywa, to na pewno w tej krainie będzie też tamta lokacja. Tutaj boss, którego wcześniej chyba nie nagrywałem, którego też spotkałem, to już jest drugie moje spotkanie z nim, tylko wcześniej tego nie nagrywałem, a pomyślałem sobie, niech będzie. Także myślę, że no, zdziwiłbym się, gdybym tutaj któregoś z bossów nie spotkał do tej pory, ale myślę, że 98% bossów spotkałem.
Tak trzeba powiedzieć. A tutaj jest nas w ogóle chyba dwóch kolegów. No co prawda on jest trochę silniejszy, ale jak widać wpada w kleszcze. Bierzemy go z trzech stron. Jeszcze mamy tutaj, ja mam tych dwóch pomocników, działko, więc no za bardzo chłopak nie ma szans. I dość sprawnie nam tutaj z nim idzie. Zadanie zaliczone, tutaj summoner jeszcze mi się podniósł poziom chyba do 9. Jak ktoś właśnie dużo gra, to spokojnie można podnieść te klasy. Czy może nie spokojnie, ale... No a tutaj to, co mówiłem, że nie dałem kiedyś tego echo, czy echo, Shining Echo to się chyba nazywa, można wymienić w tym miejscu na amulet. Jeżeli nie oddamy jako quest do tego tam pana, który zleca nam zadanie, żeby zabić Talaratę, to możemy wymienić to eko na taki właśnie amulet. To jest jedna z opcji, bo możemy zrobić albo tak, że oddamy to amulet, znaczy ten przedmiot, dostaniemy amulet, albo oddamy panu tam, który jest zresztą tutaj powyżej. Oddamy jemu i dostaniemy chyba serce. To też pokażę w tym albo w następnym odcinku. Kolejna lokacja, w której no, nie zdobyłem wszystkiego, jak się okazuje. I tu mamy tak, tu mamy klucz. To tak pokazuję, jakby ktoś gdzieś tu przy okazji chodził, albo najlepiej jak ktoś to ogląda, to sobie zapisać po prostu, że dobra, tu był klucz i potem jak zwiedzasz, chodzisz, to wystarczy się tam no, mniej więcej orientować, że aha, były takie pomieszczenia z takimi kapsułami i tam był klucz. Tu mamy pierścień, więc to są kapsuły, które są właściwie koło siebie. W jednej jest klucz, w drugiej jest pierścień. Ten klucz jest potrzebny tam jak zwykle do drzwi. To też zaraz będzie pokazane, żeby je użyć. Mamy kolejny pierścień. I tak jak mówię, no bardzo dużo tych pierścieni jest. Potem to ja już nie brałem, nie przywiązywałem uwagi do nich. Mamy tutaj trzy kapsuły. Na początku wyskakują z nich wrogowie, w jednym jest chyba nawet pierścień, ale można do nich wejść. Myślę, że każdy zauważy ten kwadracik, jak będzie się tutaj gdzieś przy nich kręcił. Można do nich wejść i jest taka scenka, czyli pojawia nam się przeciwnik, znowu kolejny czerwony mini boss, z którym trzeba zawalczyć, a jako że potrzebujemy 25, to tym bardziej jest to wskazane, żeby z nim zawalczyć, pokonać go. I standardowe przebudzenie, budzimy się jakby w innej rzeczywistości, no i trzeba wszystkich chłopaków, łącznie z bossem, bo on ma pomocników, pokonać.
Zadanie wykonane. Jak to mówią, mamy to zrobione. O, i w tym miejscu właśnie używamy tego klucza, który był w tej jednej z tych kapsuł, znaczy, no tak, w tych kapsułach. A jest to potrzebne do tego, znaczy za tymi drzwiami. Nie wiem, czy cenny, czy niecenny, ale jest strój. No właściwie jest tylko strój. Strój, którego wcześniej też nie zdobyłem, a gdzieś zauważyłem na filmie, że ktoś taki strój w tym miejscu właśnie zdobył, więc pomyślałem sobie, dobra, skoro nagrywam tutaj większość sekretów z gry, no to nagrajmy i to. Od razu przymierzam. Bardzo mała ta zbroja, 68, czy ochrona, obrona. W porównaniu do tego Leto chyba numer 2, gdzie mamy 260 chyba. Kula, z którą nie wiem, co trzeba zrobić. Ona się śledzi. Nieważne, jak daleko się oddalisz, ona powoli będzie za tobą szła. Podejrzewam, że trzeba ją gdzieś doprowadzić. Nie można jej rozwalić. Trzeba ją doprowadzić prawdopodobnie w tej lokacji do jakiegoś miejsca i tam się coś wydarzy. Ale bardzo trudno znaleźć też na internecie, o co chodzi z tą kulą. Tutaj był na dole pierścień. Ja myślałem, że może trzeba ubrać ten pierścień i wtedy zaatakować tą kulę, bo to jest taki pierścień, który tam jakby to, co my otrzymamy, to oddajemy, atakujemy jakby tym wroga, czy przekazujemy obrażenia dla wroga, ale ten pierścień, o tutaj zaraz go pokażę, ten pierścień tutaj w tym przypadku nie zadziałał, więc nie wiem, o co tak naprawdę tu chodzi z tą kulą. Na pewno o coś chodzi, ona sobie po prostu tak przecież nie lata, a może twórcy zrobili tak, żeby sobie biegała, latała, żebyśmy się zastanawiali, o co chodzi z tą kulą. Czyli taka zagadka. Tu też niedaleko był kolejny pierścień, na spokojnie do zdobycia, więc kolejny do kolekcji pierścień. A ta kula jest naprawdę bardzo zagadkowa.
I kolejna walka z takim bossem, z którym chyba tutaj się jeszcze nie biłem i nie mam go gdzieś tutaj nagranego. To znaczy mini boss, znowu czerwony, więc fajnie do tych naszych 25 się zbiera. To tak się wydaje, że wielu tych czerwonych spotkałem, ale jak na końcu się okazało, to no to żeby mieć tych 25, musiałem parę razy pochodzić w jedno miejsce, gdzie wiedziałem, że na pewno się czerwony pojawia. I tak z 4 razy, czyli tak około 21 myślę, 21 poprzez samo przechodzenie gry zdobyłem. Dobra, zobaczmy walkę. Trochę się tutaj trzeba z nim pomęczyć. Mutator zdobyty, kolejny. Też za dużo tych mutatorów nie używałem. Mam za sobą 100 godzin gry, 98 godzin, 97 i bardzo mało używałem przedmiotów. Naprawdę bardzo mało korzystałem z przedmiotów, jakichś tam bandaży czy strzykawek, czegokolwiek. Używałem tylko tych serc, ale tych przedmiotów właściwie w ogóle. To dostajemy za uratowanie tego naszego jelonka.
Okay, that's all I get. Bye now.
Oddajemy przedmiot, który tam wtedy dostaliśmy i dostajemy taką broń, taką jakby, no, laskę, tak? Red Doe Staff. Podobno jak się uratuje tego jelonka, to on się staje naszym takim petem. Nie wiem, być może go spotkać możemy potem w lesie. Też widziałem gdzieś taki filmik, że może zostać naszym takim zwierzaczkiem, czyli nie wiem, pewnie go możemy spotkać, pogłaskać. Kolejna zagadka.
Jak zobaczycie takie, bo to przeważnie tak samo wygląda, takie baniaki. No tutaj widzę, że już jestem na 10. poziomie Summonera, mam już tego przywołańca najstraszniejszego. I tutaj jak rozwalicie te baniaki, na dole jest właśnie przejście. Tu zresztą to jest w lokacji, kiedy za szybą, tam było pokazane, za szybą jest przedmiot i się zastanawiacie, jak tam się dostać, to pewnie gdzieś w okolicy właśnie leżą takie baniaki, które trzeba rozwalić i mamy zejście do takiego tunelu. Bo to niekoniecznie musi być w tej lokacji, która tutaj w górnym rogu na mapie jest napisana, ale jeżeli zobaczycie przedmiot za szybą, to gdzieś w okolicy są baniaki, które trzeba rozwalić i wejść do tunelu. I tak, po pierwsze mamy tu pierścień, ale po drugie tutaj w tym miejscu jeszcze trzeba z góry przez taką szczelinę strzelić w taki pojemnik. Pojemnik, który otworzy nam na dole drzwi do kolejnego przedmiotu. Właśnie, a tutaj, o, te drzwi są zamknięte, tamte czerwone. I sobie myślę, kurczę, jak mam tam niby wejść? Więc stwierdziłem, że pójdę w drugą stronę, ale w drugą stronę się nie idzie. Więc jeżeli tu się nie idzie, no to trzeba spróbować jeszcze w tamtą stronę. I to też gdzieś na filmiku zobaczyłem właśnie to, że tam jest taka mała, to też ja nie wiem, jak ktoś na to wpadł. No są znawcy, znaczy znawcy, poszukiwacze, a ja jestem gościem, który gdzieś to zobaczył na filmiku. Myślę, że niewielu wie, jak tam się dostać. Ogólnie trzeba tutaj podejść i przez taką szczelinę, o tam właśnie, tutaj może nie widać, ale tu przez szczelinę strzelić tamten biały pojemnik. Taka właśnie zagadka. Strzelamy w pojemnik i jakby chyba to cała to połączenie zostaje przerwane. Dzięki temu myślałem, że jeszcze coś trzeba strzelać, dlatego dalej tutaj strzelam. I dzięki temu możemy już przez te drzwi na dole przejść na spokojnie. I tam chyba oczywiście kolejny pierścień. No tutaj miałem jeszcze dylemat, czy to na pewno wszystko, bo to tak jakby jakiś, o, mamy już drzwi otwarte. To były te drzwi czerwone z takim czerwonym krzyżykiem zamknięte. Tutaj z góry strzelaliśmy. No a tutaj mamy kolejny przedmiot i kolejny pierścień. Także tak to wygląda w tym momencie.
Pierścień z kolejnymi właściwościami. Kto się bawi w te pierścienie? Znajdziecie wiele filmików, gdzie będzie napisane: o, najlepszy pierścień, weź ten, weź tamten. Oczywiście, że tak. Kolejna zagadka to tak. Tutaj tamtą lokację z tyłu trzeba chyba całą zaliczyć i tam wepchnąć taki jeden z takich baniaczków na ścianie. To bez problemu to zrobicie. Potem naciskamy tą konsoletę, jak ten baniaczek, taki pojemnik wepchamy. To też w którymś filmie chyba pokazywałem wcześniej. Naciskamy konsoletę i wypuszczamy statek do góry. Potem w tej lokacji należy znaleźć 5 takich kapsuł, które leżą na ziemi. Podejść do nich, tam się pojawi kwadracik i jakby uruchomić. Teoretycznie po naciśnięciu tego przycisku powinniśmy znaleźć 5, ale ja znalazłem 4 przed naciśnięciem przycisku. Nacisnąłem kwadrat przy nich, a to jest piąta. Bo jeżeli naciśniemy właśnie kwadrat, a nasz statek został już jakby wypuszczony, uruchomiony, przez to, że wcześniej w poprzedniej lokacji wcisnęliśmy taki baniak jakby, każdy będzie wiedział, jak będziecie tutaj wiele razy zwiedzać, chodzić, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. O właśnie, ten statek przylatuje i zbiera te kapsuły. I powinno być 5 takich kapsuł. Jeżeli zbierzemy wszystkie, to wracamy do miejsca, w którym ten statek został, z którego ten statek został wypuszczony i tam w miejscach kapsuł znajdziemy chyba 3 cenne przedmioty, znaczy cenne, 3 przedmioty. Między innymi broń i chyba 2 pierścienie, o ile pamiętam. Właśnie, jest i broń, to jest zadanie, amulet, pierścień, no i jakieś tam materiały, których pod koniec gry mamy bardzo dużo. No jeszcze wróg, raz, dwa, trzy, nie żyje, pierścień i przedmiot. W tym momencie to zadanie zaliczone. Też często to gdzieś na filmikach pokazują, jak to zrobić, jak to zrobić. Jest to taki właśnie okrągłe miejsce na mapie. Myślę, że spokojnie sobie można z tym poradzić. No i amulet jeszcze. Sprawdzenie, co nam ten amulet daje. Dobra. W tym odcinku tyle, a w kolejnym odcinku kończę z sekretami w grze, bo platyna już zdobyta, więc w ostatnim odcinku też pokażę filmik ze zdobycia platyny.